Jak twoim zdaniem buduje się pewność siebie? To takie szybkie pytanie zadałem, że nie zdążyłeś się napić.
Mhm. Tak, tak, tak. <laughs> E, Moim zdaniem najlepsze, najlepszym początkiem jest y, pójście do siłowni i e, zadbanie o swoją muskulaturę. Bo ja pamiętam, jak e, to był naprawdę dla mnie duży przeskok. Ja nigdy nie miałem problemu z pewnością siebie, ale też e, nie myślałem o tym świadomie, bo, bo, bo też byłem zawsze otwarty, nie miałem problemów w kontaktach z kobietami, e, aczkolwiek bardziej e, wydaje mi się, że były to relacje, wiesz, przyjacielskie niż takie e, romantyczne. Mm. I w momencie, w którym rzeczywiście zacząłem pracować nad swoją muskulaturą, to zauważyłem bardzo dużą poprawę u siebie. Wtedy jeszcze nieświadomie, nie, nie była to świadoma, nie, nie była to świadomość o pewności siebie, e, no ale inaczej rozmawiałem z tymi dziewczynami, e, wiesz, w momencie, w którym zdjąłem bluzę i, i było widać gdzieś tam zarys mięśni, to, to czułem się fajnie i myślę, że od tego trzeba zacząć naprawdę. Oczywiście można być pewnym siebie, mm, nie chodząc do siłowni i nie mając żadnej muskulatury, ale to już są bardziej, myślę, cechy charakteru, które są zbudowane przez całe życie, Em, A jeśli ktoś nie ma tej pewności siebie, to siłownia jest najlepszym miejscem, żeby, do, żeby, żeby, żeby to rozpocząć tą przygodę z, z, ze zwiększaniem pewności siebie. Mm, No i też poszerzanie po prostu swojej wiedzy, nie? No bo im więcej wiesz na różne tematy, mm, tym większą masz świadomość i tym też będziesz bardziej pewny siebie, no bo jak ktoś cię zapyta y, o jakiś temat, a ty będziesz miał rzeczywiście wiedzę na, na dany temat, no to poczujesz się bardziej pewny siebie, prawda?
Mhm. Jak komuś nie pasuje siłownia, to myślę, że też dobrym wyborem może by, mogą być sztuki walki. To też na pewno buduje pewność siebie.
Oczywiście.
Ja bym do tego jeszcze, ja bym do tej wiedzy jeszcze dodał doświadczenia, próbowanie rzeczy, zbieranie doświadczeń, tak samo wykraczanie poza swoją tą już e, rozwojowo wyśmiewaną strefę komfortu, wykraczanie poza nią, robienie rzeczy, które nas stresują.
Tak, jak najbardziej, jak najbardziej. Mhm.
I także słyszałem taką fajną moim zdaniem teorię budowania super pewności siebie i polega ona na tym, że robisz to, co sobie zaplanowałeś, plus jeden więcej. Czyli masz trening, planujesz dwanaście powtórzeń, robisz trzynaście.
Hmm, no tak.
I tak to, to nie ma być tak, że tylko trening, to ma się stać twoją mantrą życiową, że robisz to, co od siebie wymagasz, jeszcze więcej.
Mhm.
I tak po sobie zauważyłem, że naprawdę to, to buduje pewność siebie.
Wiesz, mi się wydaje, że ludzie też często patrzą e, mm, na treningi takie siłowe mm, w taki mm, sposób, że o, to debil poszedł na siłkę i co on z tego ma, nie? Że co mi to da, że pójdę do siłowni, ale tutaj też chodzi o budowanie systematyczności, o mm, budowanie takiego poczucia, że od zera rzeczywiście możemy dojść gdzieś dalej, no bo każdy zaczynając pierwszy raz, idąc na pierwszy w życiu trening siłowy, zaczyna od zera i potem trenując regularnie na przykład przez rok, widzi, że trening numer trzysta sześćdziesiąt pięć jest już zupełnie inny, nie? I poświęca jedną czy dwie godziny w, nie wiem, trzy razy w tygodniu na przykład na coś takiego i to sprawia, że staje się codziennie lepszym, więc treningi siłowe nie muszą być, to może być trochę taka, wiesz, przenośnia dla samodoskonalenia w, w wiele szerszym ujęciu niż, niż tylko budowanie sylwetki czy muskulatury.
Tak, myślę, że właśnie treningi siłowe i ogólnie treningi uczą pewnej filozofii życia, takiej zdyscyplinowanej, gdzie jeżeli wkładasz pracę w coś, no to są z tego efekty. Siłownia jest świetna, bo od razu widać te, może nie od razu, ale z jakimś czasem pojawią się te efekty i to jest takie budujące i pokazuje, że rzeczywiście mamy na coś wpływ.
Tak.
To myślę, że jest taka filozofia, która przyświeca treningom.
Tak, dokładnie i wiesz, nie, nie zawsze będzie ci się chciało iść na trening, i, ale jak pójdziesz mimo wszystko, to zdasz sobie sprawę, że często te ograniczenia są w twoim mózgu, a nie w, nie w swoim, nie w twoim ciele. Ostatnio też słuchałem taki ciekawy podcast, też u Przemka, tylko Górczyka, <laughs> z Sylwestrem Kłosem, który mówił o tym, że często my nie czujemy się zmęczeni fizycznie, bo pracowaliśmy w biurze przez osiem godzin, no to dlaczego mamy się czuć zmęczeni fizycznie? No przecież nie, nie zrobiliśmy w ciągu dnia nic, żadnej aktywności fizycznej, więc nie czujemy się zmęczeni fizycznie, czujemy się zmęczeni psychicznie i pójdziemy nawet na krótką przebieżkę piętnaście dwadzieścia minut i nagle okazuje się, że mamy energię na kolejne cztery sześć godzin funkcjonowania, nie? Bo często ludzie, wiesz, przychodzą z pracy, są za przeproszeniem zjebani, mówią sobie, Jezus Maria, przecież ja nic dzisiaj nie zrobię, nie? Siadają na kanapie, odpalają T V-ka i siedzą tak do dwudziestej drugiej, nie? A wracasz z pracy, jest godzina szesnasta, nie masz energii, mówisz, to dobra, szybko trening, nawet, to nawet może być piętnaście dwadzieścia minut, yy, przebieżka i, i nagle twój umysł dostaje, wiesz, yy, dostajesz dopaminę i możesz funkcjonowa-, możesz funkcjonować dalej.
Dokładnie tak. Ja osobiście najbardziej leniwie czuję się wtedy, kiedy mam leniwy dzień i nic nie robię. Wtedy właśnie jestem zmęczony i nic mi się nie chce.
Tak.
A jeżeli mam taki dzień, że jest mnóstwo aktywności, to mam tą energię, więc to jest takie, dopiero jak coś robisz, to zmienia się jakby twój cały stan ducha, można powiedzieć. To był tylko przedsmak, a premiera całej rozmowy już od piątku dostępna na moim drugim kanale podcastowym. Link w opisie. Jeżeli dotarłeś do tego miejsca, to zostaw w komentarzu taką oto emotkę małpki. Pokazuje mi ona, że nie jesteś botem, a prawdziwym homo sapiens. I dodatkowo wspierasz cały projekt darmowych rozmów najwyższej jakości oraz moje morale. Zostaw jeszcze subskrypcję, aby być na bieżąco i widzimy się w piątek. Cześć!